Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym The Long Darku. Jesteśmy nad jeziorkiem, jesteśmy na nowej mapce i kontynuujemy. O, znowu ta nieszczęsna kostka, ale dobra, jesteśmy w połowie dnia, czyli możemy wyjść. Możemy wyjść, zobaczymy, jak pogoda. Uwaga. W ogóle ciekawe, ja jestem ciekawy. Aha. Dobra, pod dwójką mamy karabin. Mamy karabin w końcu. Zresztą zrobimy reload, bo dodatkowa paczka amunicji nam doszła. I jeszcze mamy plus 4. Dobra. Hidden, czyli pod dwójką mamy karabin. Trzeba szybkie wyciągnięcie broni. Dobra. Wychodzimy. Okej, powiedzmy, że jest spoko. Chociaż jest taki freeze. Pójdziemy naokoło, bo ja widziałem, że te wilki są na lodzie. I po prostu... Chwileczkę. Gdzieś mi tutaj dzisiaj w ogóle sąsiedzi walą gdzieś u góry jakieś stuki-puki. Także sorki za nagranie w razie jakby coś i w ogóle gnojki koszą trawę mi za oknem. Bo przed zimą trzeba jeszcze przed zimą. Ostatnie koszenie, koszenie. Także tam akurat dzisiaj pechowo. No ale cóż. Może nie będzie tak źle, nagrywamy dalej. Z wyprawą nie wolno się ociągać. Czeka The Long Dark, czekają nowe odkrycia. Mam nadzieję, że tutaj ten niedźwiedź nie polazł w tą stronę. Chociaż ja wiem, gdzie go spotkam. Ja go pewnie spotkam przy tej tamie, jak będę dla tego chłopa szedł po te lekarstwa. Znowu jestem przeciążony? Przycina mi coś, bo... Ciekawe, czy Steam nie ściąga mi teraz akurat jakiejś aktualizacji. Ale wielka skała nad nami. Uuu, jak to by się oberwało, to koniec. Okej. No, teraz całkiem żwawo. Tutaj coś zawsze było w tym zaułku. O, znowu mi coś tam, ale dobra. Pewnie wyjdę z drugiej strony tego jeziora. Wilki słychać na lodzie.
O, dokładnie, jesteśmy. Tutaj też powinno być takie podejście chyba. Uwaga. Jest, po drugiej stronie jest taki domki i to jest taki kurort dla turystów. Tutaj pewnie w lato jest nieźle, ale niestety mamy zimę. I coś tam jest na lodzie, widzę. I są takie domki właśnie na lodzie, takie rybackie. Będziemy mogli tam połowić trochę rybek, ale tymczasem zmierzamy tu do tych tu domków, żeby obszaberkować, o, Jezioro Tajemnic. Nowa lokalizacja. Wejście zachodnie. O, bo tu są te wejścia różne, przyszedłem stąd, tu jest, o, tam na wprost jest jeszcze lina. I tu jest właśnie kilka wyjść z tych map, z tej mapy. Albo liną, albo tam, gdzie jest ten tunel kolejowy i tam w tamtą stronę też się idzie i też się w tamtą stronę się idzie do zapory wodnej. Także tutaj jest wiele możliwości, a w tamtą stronę to w ogóle też gdzieś się idzie. No tu będzie bogata eksploracja. Byleby tylko tutaj nam przyroda nie spłatała jakiegoś figla. Ja i tak tutaj pewnie wrócę. O, chaty nad jeziorem. Także, ale wydawało mi się, że ja część ekwipunku zostawiałem przecież w chałupie. Dobra, obejdziemy też z tyłu. Nie ma. O. O, zamknięte drzwi, ale mamy łom. A nie, albo mamy ten kluczyk jakiś tam B, czy coś tam. Coś tam znaleźliśmy ostatnio z tym kluczykiem. O, niezła hawira. Wow. Widzę już kawę, dobra. Są tu różne... O, jaki fajny fotel. Znaczy krzesło bujane.
W sumie dużo rzeczy tu. O, żarełko. Biorę. Fasolka po bretońsku, no.
Hope I can still eat this.
Pewnie, że będzie eat this. Rybka. Flary znowu. W sumie brać czy nie brać?
This pack is getting kind of heavy.
I know. No. Na razie nie biorę. No, karabin, łom i lampa dużo waży, no ale muszę mieć, bo jak? Amunicja. Dobra, na razie nie biorę tych flar. Mam flary. Coś mi przycina, bo pewnie Steam coś ściąga. Kurtka miejska. Nie, nie biorę kurtki miejskiej. Mam lepszą kurtkę. Jest jakieś... O właśnie, soda. I... No, kawa to wezmę sobie kawę, bo kawa... Dobra. Czyli w sumie tutaj nic takiego nie ma. Zajrzymy jeszcze pod łóżko. Dobra, nie ma. Nic tutaj takiego nie ma. Idę do następnej chaty. Okej. Z boku wejście. Okej. O, skrzynia. Jest apteczka i wiem, że nie, nie ma. Czasami w takiej chacie na wieszaku był właśnie karabin. Chociaż to już nie robi, bo ja mam karabin.
That'll come in handy.
Zużyty wełniany, cienki wełniany sweter. No, o. Dobra. Zaraz sobie tutaj zamienimy to, bo tak, tu mamy, tu jest przyzwoity wełniany, a tu jest zużyty wełniany. Dobra, nie chcę go. I tu jest tak, te czapki muszę tutaj zobaczyć teraz tak.
Dobra. Nie chcę tej czapki, a tu? Ta mi daje lepsze. Z 90% to jest... O, no to pewnie, że chcę tamtą czapę. Ej, ale jak... A, to jest nie fair. Wstecz. Gdzie ta czapa? Teraz to się źle zrobiło. Dobra, wezmę to, a ten sweter z powrotem muszę. <laughs> Dobra. Cóż. Dobra. Czyli nie zakombinuję zbytnio. Kuferek.
Wonder if this is any good to eat.
Nie chcę zapałek, zostawię komuś, w razie jakby ktoś tu się przypałętał. I tutaj w sumie też nic zbytnio nie ma. Dobra. Może czegoś... A, apteczka przecież. Mam. Nie chcę, też komuś zostawię. Albo na wypadek... Ole mi przycięło. No coś ten Steam chyba ściąga teraz, dlatego to... Dobra. Ciekawe, czy tam tyłem jest jakieś przejście. Będę musiał się tu przejść. Ewentualnie wszedłbym chętnie na tą górkę, ale pewnie się nie da. Przejdę tyłem. Tego tu nie było. O! Następne hawirki. Coś tu jest. Coś tu leży. Drzewo. Ale ja nie chcę, chyba że tutaj będzie... W środku będzie chata z ogrzewaniem, to sobie te drzewo zniosę. I będzie pewnie piec. Nie, nie ma, ale są rękawice wełniane. Wezmę.
I could use this.
W sumie zużyłem. Nie chcę. Co to tam jest? O, teraz tam się wzięli za remonty. Zupę to wezmę. Książki to nie chcę. Śmieci? Nic nie ma w śmietniku.
Nie chcę tego. O, coś tu jest. Paliwo do lampy wezmę. Paliwo to paliwo. Reszty tutaj nie chcę. Dobra, i co my tu jeszcze? W sumie już nic nie ma tutaj takiego. Broni nie ma, amunicji nie ma. O, półka na karabin, ale karabin ktoś wziął. No, w sumie jakbym opuszczał tą okolicę, też bym broń ze sobą wziął. Teraz druga hawira. O, klucz numer 2, którego my nie mamy, ale może gdzieś znajdziemy. Wcale nie jest powiedziane, że nie. Dobra, idę. Mam nadzieję, że się lód nie załamie. Coś tu jeszcze jest. O kurczę. Jeszcze hawira jakaś. Fiu, fiu, fiu. Już tak nie za bardzo mi się uśmiecha chodzić po tym lodzie. Wejdę na ląd. Tak. Też zamknięte. Klucz numer 1. Oczywiście mam karabin i mógłbym przestrzelić zamek, ale nie ma takiej opcji w grze. Normalnie to bym przestrzelił zamek i heja, włażę do środka, szaberek i już, nie? Ale nie tu. Też twórcy mogliby pomyśleć nad takim rozwiązaniem właśnie, że można by było przestrzeliwać zamki. Chociaż szkoda naboju. Wyłupałbym dziurę siekierą. Dobra, jest tutaj domek do łowienia ryb. O. Zobaczymy, co tu mają. Drzewo. Ale zostawię tutaj te drzewo. Nie biorę. Chociaż tam w domku nie mieliśmy zbytnio.
Nic tu nie ma. Na ten przerębel. Tutaj nie będę zbytnio łowił, bo jestem przeciążony i idę z powrotem. Mountains. Czy wilki jeszcze mnie nie zwietrzyły tutaj? Chaty do wędkarstwa podlodowego. No. Na rybki, na rybki. Dobra, otwieramy. Wow, ale mnie odepchnęło. Znowu też jest tutaj. O, dobrze, żyłka. Wezmę, pewnie, że wezmę. Nic nie ma. Nic nie ma. Nie ma. Nic nie ma. Ok. Zamykamy i suniemy dalej. Cofamy się. Jaka pora dnia? O, na noc wrócimy z powrotem. Nie ma wilków. Gdzieś sobie poszły. Albo to tylko złudzenie. Czasami wybiegają gdzieś zza skał. Coś tu jest. No dobra, to nóż. Nareszcie nóż.
Excellent.
Excellent, pewnie, że excellent. Kurczę. Typowa finka. Fińskie pukko. Biorę, pewnie, że biorę. Nareszcie mamy knypa. Aż napijemy się z tej okazji. Wspaniale. Oblejemy to soczkiem owocowym z puszeczki. Tkanina nie chce, drzewo nie chce. O, Peggy Brown. Zobaczcie, co znalazłem. Amunicja do karabinu.
What have we here?
5 rounds. 5 pocisków. Pięknie. Jestem uzbrojony po zęby.
Mogę walczyć nawet z 10 niedźwiedziami naraz. Okej. Na ten. 5 pocisków tam znalazłem. Coś pięknego. Dobra. Wyginam i jak będę bliżej... Gdzie my jesteśmy? A. Czyli... Nie, chwileczkę. Chwileczkę, bo ktoś mi tutaj podwędził teczkę. Dobra, w tamtym domku sobie spróbujemy coś. Jeszcze taki zmrok, to coś spróbujemy. No pod lodóweczkę jest wilk chyba za domkiem. Widziałem, że tam coś przemknęło. Skrzypi lód, albo mi się zdaje, czy to ta buda? Jest, są wilki. Na ten. Na ten. Na ten. Ale jest soda. Dobra, spróbujemy sobie rozbić tu przerębel. Oczywiście siekierą, nie nożem. Zbliża się zmrok, także te rybki nie będą takie... No właśnie. Ok. I teraz liczba godzin wędkowania. No dobra, godzinka. Jest! Świeża sieja kanadyjska. Bierzemy. Ok. O. Robi się zimno. No to my, żeby nie było, chwileczkę. Gdzie to było? My mamy przecież do wykorzystania te flary, nie? Ale jak je dodać do menu kołowego? Jak to użyj? O, dobra, mamy. Dobra, w razie czego mamy flarę. Na wilki. Hehe, są koledzy. Trzech. Nie będę do was strzelał, gnoje. Szkoda naboi. Mam flarę.
No jo, jo, już, już, o. Co, już spotulniałeś? Już spotulniałeś? Nie chcę z tobą walczyć. Rzucę w ciebie, ty gnoju. O, ty gnoju. No to karabin. Dobra, spokojnie. Uciekają. Mam spluwę, nie boję się was. Uciekły. Odkładam. Biorę flarę. Idę dalej. A, wiem, wiem. Chce mi od tyłu zajść, ale to mu nie wyjdzie. Goni mnie. Chodź, chodź, chodź. Chodź. Podejdziesz bliżej, to będę miał bliżej mięso do wykorzystania pod domem. Zaraz cię zatłukę moim tym. Chodź, chodź, podejdź. Nie będę musiał tak daleko po mięcho chodzić, jak cię zastrzelę zaraz. Nie boi się.
Ty gnoju. No to masz. Chciałeś. No i tak to się właśnie kończy. To ja mam spluwę, a nie on. Głupi wilk. Obierzemy go.
Getting dark out here. Time to look for shelter.
Okej. Ale mgła. Łuska tylko leży. Łuska karabinowa. Zabiorę. No dobra, jestem obciążony tutaj już teraz na maksa. Idę.
I'm not gonna be able to carry this load for much longer.
Yeah, I know that. O, lampa. No dobra. Idziemy na górę. Dobra. Zrzucimy tutaj część właśnie tego żarcia. Mamy dużo kawy. I teraz tak. Zjemy coś. Jeszcze coś zjemy. Napijemy się. Jeszcze coś zjemy.
I pójdziemy spać. No, także ten głupi wilk po prostu nie chciał odpuścić. Może to był jakiś basior, może coś, nie wiadomo. No i w sumie źle to się dla niego skończyło. Tak. Ja mam po prostu spluwę. I teraz tylko chyba jedynym przeciwnikiem w tej grze jest dla mnie niedźwiedź. Bo z niedźwiedziem to w sumie ja bym zgalał, a nie niedźwiedź. 3 naboje to czasami jest mało na niedźwiedzia. No dobra. Jest noc, kładziemy się spać i obudzimy się już w następnym odcinku. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnych przygód. Na razie, cześć!